Witam, widzowie. Ogólnie mówiąc, nie wiem do końca, od czego zacząć. Chciałbym chyba od tego zacząć, że tak jakby wyjaśnić do końca, dlaczego nie nagrywałem przez w sumie miesiąc. Na początku przez dziesięć dni, później przez miesiąc. Tak jakby jest parę powodów, dlaczego nie nagrywałem. Niektóre teoretycznie są prywatne, chociaż one nie były tak dużym powodem, dlaczego nie nagrywałem. Największym powodem, dlaczego nie nagrywałem, było chyba to, w sensie w sumie nie chyba, tylko naprawdę, dlaczego nie nagrywałem, to właśnie było to, że po prostu nie wiedziałem do końca, co nagrywać, bo tak jakby ten content, który nagrywałem, na początku było fajnie, było ok, podobało mi się, bo teoretycznie to były moje pierwsze początki na YouTubie, ale później im dalej to szło i dalej, i dalej, i dalej i miałem też więcej subskrypcji i tak dalej. Stwierdziłem, że jakby też w tym wszystkim nie nagrywam tak, jakbym chciał do, dla was nagrywać. Ech. Nagrywałem z tym głosem A I, co teoretycznie <laughs> dla mnie było wygodne, dlatego że łatwiej było regulować taki głos, zmieniać, pisać jeszcze raz tekst. Ale dla was wy nawet mnie zbytnio poznać nie mogliście. Na live'ach, no to live'y live'ami. Ja rozumiem, ale nie każdy mógł być na takim live'ie, nie każdy mógł takiego live'a zobaczyć. E, oczywiście tych filmów wcześniejszych moich nie usunę, dlatego że to jest moja historia, na tej zasadzie mój start, który trwał w sumie z cztery miesiące. Aczkolwiek na, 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 na tym etapie, na którym aktualnie jestem, chciałbym dla was nagrywać coś lepszego niż takie śmieci, które nagrywałem wcześniej. E, nagrywam, mm, nagrywam ten tekst, <laughs> ten tekst, nagrywam to ogólnie mówiąc, nagrywam to już trzeci raz. Jest aktualnie pierwsza w nocy. Staram się wam jakoś tak to przedstawić dobrze, żebyście mm, zrozumieli mnie, a nie odebrali jakoś nie tak, jakbym chciał, żebyście mnie odebrali. Najbardziej mi chyba zależy na tym, żeby te osoby, które mnie oglądały już wcześniej, albo ogólnie osoby, które mnie oglądały, e, chcę dokładniej mówiąc im wyjaśnić, dlaczego też nie nagrywałem.
Nadal w sumie nie mam pomysłu na jako tako na jakiś content lepszy. Mam teoretycznie parę gier, z których mógłbym też nagrywać. Najgorsze jest to, że po prostu nie wiem, co aż tak bardzo wam się podoba. Bo tak jakby jest na serio dużo, dużo teoretycznie mam pomysłów. Też pewnie większość pomysłów moich, które wymyśliłem, są pewnie gdzieś już w internecie. Aczkolwiek mm, tak jakby ja na samym początku, jak też to robiłem, najbardziej chciałem tak jakby nie kraść z, od innych. Co teoretycznie jest bardzo trudne, bo nawet nieświadomie to robimy przez to, że nie wiem, usłyszymy coś na YouTubie, ktokolwiek znajomy o tym powie. I nam od razu coś przyjdzie do głowy podobnego albo identycznego, albo cokolwiek. Nagle nam to przypomni się w takiej chwili, kiedy mielibyśmy na przykład nagrywać odcinek. Co teoretycznie jest kopiowaniem, co każdy robi. Tylko powiedzcie mi, czy każdy to robi po to, że chce mieć subskrypcję, bo chce zarabiać? Ile osób, takich prawdziwych osób, aktualnie nagrywa na YouTubie dlatego, że sprawia im to przyjemność? Wydaje mi się, że z Polski mało osób. Na pewno mało osób, które na serio się wybiły. Mm. I tak jakby nie chcę aktualnie nikogo obrazić. Chodzi po prostu o to, że tak jakby jak widzicie też na YouTubie YouTuberów, to widzicie, że oni mają pieniądze. Oni mają pieniądze z YouTube'a. I tak jakby jak pomyślicie sobie, no ja też bym tak przecież chciał, to są darmowe pieniądze, tu nic praktycznie nie musisz robić, zarabiasz sobie. I tak jakby to też nie jest tak. Wiem, że większość z was pewnie o tym wie, że to nie jest tak. Aczkolwiek mm, tak jakby to, że my mamy opcję nagrywania na YouTube'a, mm, czy tam w sumie też na TikToka, to jest w sumie aktualnie nic dziwnego. Aczkolwiek wykorzystajmy to na tyle dobrze, że wykorzystajmy ten na zasadzie to, że możemy nagrywać. Wykorzystajmy to tak, żeby ci nasi widzowie, nieważne ile masz tych subskrypcji, nieważne czy w ogóle masz te subskrypcje, po prostu pamiętaj, że są dwie najważniejsze rzeczy. Pierwsza rzecz to to, żeby tobie się fajnie nagrywało, o czym w sumie ja w-, niedawno na moim kanale zapomniałem, dlatego że po prostu chciałem wam więcej, więcej, więcej nagrywać. A A druga rzecz to, że nieważne, czy zarabiasz z YouTube'a, nieważne, czy nie wiem, czy masz dużą oglądalność, czy małą oglądalność. Najważniejsze jest to, żeby cię to cieszyło, żeby to ci na serio frajdę sprawiało. Tak jak już wcześniej mówiłem. To, że nagrywamy na YouTube'a, to po prostu to jest po prostu coś, co ma nam frajdę sprawiać. To jest tak jakby taka zabawka. To jest takie coś, czym bawimy się, czym mamy się bardziej bawić. Wiem, że większość ludzi to, co aktualnie mówię, nie jest na zasadzie za tym. Aczkolwiek zastanówcie się nad tym i pomyślcie, czy nie fajnie by wam się oglądało. E, na zasadzie postawcie się w roli waszego widza i pomyślcie, czy nie fajnie wam się by oglądało coś, co na serio czujecie, że to jest prawdziwe, a nie, że to wszystko jest sztuczne. Bo tak jakby większość tych aktualnie filmów jest strasznie sztucznych i tak jakby nie każdy to widzi. Ja nikogo też nie chcę teraz obrazić, aczkolwiek jak się chwilę nad tym pomyśli, to można na serio to zobaczyć, że to jest sztuczne. Na zasadzie to po chwili, jak się nad tym zastanowisz, to to widać. I tak jakby, co my możemy z tym zrobić? My jako my z innymi ludźmi nie możemy nic zrobić. Ale teoretycznie większość, większą grupą m- możemy robić dla naszych widzów lepszy content. Możemy po prostu to zmienić. Nieważne, ile macie tych widzów. Najważniejsze jest to, żeby sprawiało wam frajdę. Żeby na przykład nagrywacie sobie z serwera minecraftowego. To co, nagrywacie to po to, żeby e, mieć więcej widzów i tak dalej? Ze swoimi kolegami nagrywacie to, żeby mieć więcej widzów, subskrypcji, pieniędzy? No, większość ludzi tak. A niech, nie powinno właśnie to być tak, że nagrywacie po to, żeby wam to sprawiało frajdę, że jak nagrywacie z kolegami, przyjaciółmi, jakkolwiek, koleżankami, to właśnie na zasadzie ta możliwość nasza, aktualna nagrywania na YouTube'a, to też tworzy nam taką historię, tak jakby. Nie taką historię jak w szkole. Taką po prostu historię, która teoretycznie zostanie nam na dłużej. Bo możesz sobie później oglądać taki filmik, to też cię uczy używania, montowania, co w sumie przyda też ci się w przyszłości. Nieważne, nieważne jest aktualnie, jak montujesz, nieważne jest, czy w ogóle umiesz montować. Najważniejsze jest to, żeby tobie sprawiało to frajdę, żeby twoi widzowie się cieszyli, oglądając ciebie.
E, też dużo w internecie jest filmików, które po prostu są całkowicie wygenerowane przez A I. I tak jakby ja rozumiem, że to nie jest jakieś super złe, ale twórzmy ten prawdziwy content. Ja wiem, że na początku też nie tworzyłem takiego prawdziwego, bo też miałem z głosem A I i tak dalej. Ale stwórzmy ten prawdziwy content, starajmy się to nadal zachować, to co było kiedyś, to co wtedy można było robić, to co wtedy, tak jakby to co ci starsi youtuberzy i tak dalej, którzy teraz mają po parę miliardów, miliardów, milionów wyświetleń, subskrypcji, to po prostu oni kiedyś, jak byli mniejsi, nagrywali to z przyjemności. I róbmy my nadal to. Nieważne ile będziemy mieć subskrypcji, róbmy to dalej. Chcę was jeszcze raz przeprosić za to, że długo nie nagrywałem. Chcę też przeprosić za to, jeśli kogokolwiek uraziłem w tym filmie. Nie miałem tego na myśli. Dziękuję bardzo za oglądanie. No, z aktualnej mojej godziny życzę wam dobranoc. Nie wiem, kiedy ten film przyjdzie, wejdzie. Życzę wam miłego sezonu w Fortnite. Dziękuję wszystkim za oglądanie. No i co? No i chyba tyle. Dziękuję wam strasznie, widzowie. Dziękuję, że jesteście ze mną nawet w danym momencie, kiedy nie nagrywałem tak długo. Dziękuję wam strasznie. I też za te wszystkie miłe komentarze i za wszystko. Bardzo to doceniam i każdy miły komentarz, czy w sumie też niemiły, wyśmiewający mnie w danym momencie, czy jakkolwiek, chociaż też mało było takich, za to też dziękuję. Tak jakby ja się z każdego komentarza cieszę. I nie chodzi o to, żebyście teraz mi pisali, bo tak mówię i tak dalej. To chodzi po prostu o to, że ja wam za to wszystko dziękuję. I to całkowicie szczerze. Do widzenia, widzowie. Mam nadzieję, że minie wam miło ten nowy sezon, który będzie za parę dni. Do widzenia. Nie wiem, sayonara. Jak Stachu by powiedział, daje się mówiąc, mój taki kolega, innego kolegi w sumie. No i co? Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Dziękuję wam za wszystko dosłownie. Do widzenia. Bardzo was lubię wszystkich. I uścisnąłbym wam rękę, jakby się tylko udało. Co się udało, dało. Dziękuję wam strasznie. Do widzenia. I przepraszam, że taki długi film.